You were there on time to save the rest of empathy. I got all over my brain. You came to my world to change the way I love myself. My sweetest enemy, my pain.
Playarena to ogólnopolskie rozgrywki piłkarskie dzikich drużyn dedykowane amatorom. W całych rozgrywkach bierze udział już ponad 60 tysięcy zawodników. Do tej pory rozegraliśmy ponad 20 tysięcy meczów. Gramy w całej Polsce w ramach miejskich lig. Po zakończeniu sezonu rozgrywany jest turniej o Mistrzostwo Polski Playarena.
You were there on time to save the rest of empathy. I got all over my brain. You came to my world to change.
Unikatowe w tym projekcie jest to, że umawiamy się w internecie za pomocą administracyjnego serca rozgrywek, jakim jest serwis playarenaPL. Natomiast mecze rozgrywamy w rzeczywistości. Gramy tak naprawdę wszędzie, na boiskach szkolnych, osiedlowych, halach, no przede wszystkim na orlikach. Ważne jest to, że udział w rozgrywkach jest zupełnie darmowy.
Beating in your hand. I tried not to notice that you were right behind me. I wanted to give it back you. You did not.
Tak, czekają nas konkursy, jak również nowość w tym roku, fachowe analizy taktyczne Michała, którego idolem jest Jacek Gmoch. Przygotowaliśmy tablicę Mazaki.
You're my sweetest enemy. I surrender with no fear.
Liczą się rzuty rożne, żeby każdy był wykonany inaczej, to jest najważniejsze, bo to się liczy. Za to przyznają dodatkowe punkty w takiej małej klasyfikacji imienia Antoniego Piechniczka.
Take me home, take me home tonight. You were there on time to save the rest of empathy. I got all over my brain. You came to my world to change the way I love myself. My sweetest
Z nami wyjątkowy gość finałów Play Areny, trener Stefan Majewski. Dzień dobry trenerze we Wrocławiu. Piękna pogoda dzisiaj, wspaniała, idealna do gry.
Witam serdecznie. Pogoda do wszystkiego, wymarzona.
Czy jest szansa wyłowić tu kilka talentów i po prostu rozwijać młodzież pod kątem piłkarskim?
Odpowiedzią na to pytanie jest ilość zawodników, którzy uczestniczą w tej imprezie. Jeżeli popatrzymy, w jaki sposób oni się angażują, są to zawodnicy niektórzy naprawdę dobrze wyszkoleni technicznie. Trzeba się zastanowić, co było powodem, że oni nie kontynuowali swojej pracy i kariery w klubach. Niektórzy poświęcili się nauce, także idea znakomita. Ja uważam, że tutaj jest kilku zawodników, którzy naprawdę mogliby z powodzeniem grać w niejednym klubie piłkarskim.
Wiemy także, że nie jest pan tu tylko specjalnym gościem, ale również przygląda się zawodnikom, bo jeden z nich ma szansę dołączyć do pana kadry.
Tak, jest to nagroda, którą ufundował prezes Grzegorz Lato i jeden z zawodników, dwóch zawodników, ale w dwóch różnych zgrupowaniach będzie mogło uczestniczyć, zobaczyć, jak to funkcjonuje w reprezentacji, jak to jest na tym najwyższym szczeblu reprezentacji tej, którą ja prowadzę.
To prawda, obserwował pan już kilka spotkań tutaj uważnie na płycie Stadionu Olimpijskiego we Wrocławiu. Jakichś faworytów już pan ma?
No trudno, bo wszystkich nie widziałem jeszcze, ale tak jak powiedziałem, jest kilku zawodników bardzo dobrze wyszkolonych technicznie, obdarzonych niektórzy znakomitym strzałem. Na pewno wybór będzie trudny.
Gramy już w 60 polskich miastach, takich jak Szczecin, Suwałki, Wrocław, Łódź, Chorzów, Lubin, Krotoszyn czy Białystok. Tak naprawdę każde polskie miasto, niezależnie od wielkości, może mieć własną ligę Playarena. Zapisać drużynę do ligi możemy w dowolnym momencie trwania sezonu.
Now she's standing on the bridge and whining because she didn't see rose before. This
No właśnie, pierwszy raz tutaj na finałach, jak się podoba?
Rewelacyjnie, organizacyjnie naprawdę świetnie, wszystko na razie zgodnie z czasem. Do tego boiska są naprawdę fantastycznie zorganizowane. Wszystko nam się bardzo, bardzo podoba i mamy nadzieję, że za rok tu jeszcze wrócimy.
No właśnie, jak wyglądają rozgrywki w Poznaniu? Można tam pograć? Jest duży poziom rywalizacji? Myślicie, że wrócicie? Czy pojawią się jakieś nowe drużyny?
Prawdę mówiąc, Liga w Poznaniu tak naprawdę rozkręciła się tak w zeszłym roku już na serio, że była pełna pierwsza liga i w drugiej lidze rozpoczęły się również rozgrywki na całkiem porządnym poziomie. W tym roku już rozegraliśmy 7 meczów, na razie wygraliśmy wszystkie i no, pewnie zmierzamy po zwycięstwo. Fajnie by było, gdybyśmy się tutaj jeszcze raz dostali i faktycznie coraz jest coraz lepiej, drużyny wzmacniają się, są transfery, także naprawdę wygląda to coraz lepiej, profesjonalnie i podoba nam się bardzo.
They promised her when she was young. That's not their fault, she fell on the floor. She told herself that there's no other breakdown. She lost piece of herself.
Po pierwsze, należy zapisać drużynę do ligi w swoim mieście, a po drugie, w całorocznym sezonie walczyć o zdobycie mistrzostwa swojego miasta. Po zakończeniu sezonu mistrzowie miast z całej Polski walczą o tytuł Mistrza Polski Playarena podczas ogólnopolskich finałów rozgrywek.
Another fall. She falls, she's falling in suffer now. It's the last fall. She fell on the floor. She told herself.
Widzimy się tutaj już kolejny rok, drugi rok z rzędu. Jak pan oceni zmiany? Czy organizacyjnie poszliśmy do przodu, czy raczej nic się nie zmieniło?
Nie, organizacyjnie poszliście do przodu przede wszystkim między innymi dlatego, że po raz pierwszy były rozgrywane dwa półfinały i finał we Wrocławiu. No, we Wrocławiu, gdzie się wszystko zaczęło. Natomiast no, mogę powiedzieć dzisiaj, że ja jestem dumny, że takie turnieje są w Polsce. Jest to taki chyba projekt, no nie wiem, czy na świecie jest inny, ale na pewno w Europie nie ma drugiego takiego. Warto byłoby zaszczepić tym nie tylko PZPN, ale przede wszystkim UEFA i zaczepić ich i później przekonać do tego, żeby wspierali takie przedsięwzięcie, bo myślę, że ta idea mogłaby być ponad granicami. Mi się marzy kiedyś, że tu we Wrocławiu będzie rozgrywany taki finał finałów europejski i to by było coś pięknego. Ja kibicuję Playarenie, kibicuję chłopakom, bo naprawdę wkładają to nie tylko swoją ciężką pracę, ale dużo serca.
Panie pośle, wspominał pan o tym, że projekt ma szansę rozwinąć się właśnie poza granice Polski, urosnąć do rangi europejskiej. Czy widzi pan w tym realną szansę, czy jest to bardziej kurtuazja?
Nie, ja widzę w tym realną szansę, dlatego że znaczy powiem tak, tutaj musi być rzeczywiście wsparcie dużego sponsora, który jest w stanie utrzymać serwery, jest w stanie utrzymać ludzi, którzy to obsługują. Natomiast no, takim dużym sponsorem mogła być UEFA, która tak naprawdę to wystarczy kilka etatów, turnieje, na których można pozyskać sponsorów. No, to jest moje marzenie i marzenie pewnie chłopaków z Playarena. Natomiast dla mnie o tyle to jest istotne i tyle ważne, że to się zaczęło w Polsce. To jest polski projekt i taki projekt, w którym naprawdę są prawdziwe, czyste emocje. Piłka nożna, może nie ta z najwyższych, czy którym widzimy w telewizji, tutaj nie gra Messi, ale tutaj grają prawdziwi chłopacy, którzy stawiają nie tylko siłę, ale serce na boisku i nie mają z tego ani złotówki. I to jest fajne.
Thought you knew, you felt like you were God. Now you don't know what to do. Your self-esteem has died, as it was never there. Without it, you are scared. Too much to think about it, then it won't be back. You're going down again. It's almost very end. Your soul burns down in flames. Now it's you who needs a hand. From the top to the bottom, you think I care? You should have
Mistrzem Polski Playarena został Spartan Leśnica Wrocław.
think I care. You should have called before, now it's too late. I've been falling, but now I feel. Reach out and grab my hand. Rise up, forget the past. I know it's hard, I've walked this way. I'll be your friend today. Don't throw away the
Filip, to się robi trochę nudne. Drugi raz z rzędu jesteście mistrzem.
To dużo lepiej smakuje niż ten pierwszy raz, także.
Naprawdę myślałem, że im dalej w las, tym mniej to smakuje.
Nie, nie, nie. Jeszcze o to chodziło, żeby obronić tego mistrza i jeszcze lepiej to smakuje, także myślę, że powalczymy jeszcze trzeci raz.
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz, nie ominiemy tego tematu. Jak się dzisiaj będziecie bawić?
No, jeszcze chłopaki mają mecz ligowy, także dopiero po meczu ligowym.
<laughs> Jesteście nie do zajechania, no ale mam nadzieję, że dacie sobie wieczorem trochę luzu. Zasłużyliście.
Tak, na pewno. Rozerwiemy się przeokrutnie.
Jak inni reagują w waszej lidze na ciebie? Bo to jest chyba jednak ewenement.
No, nie ukrywam, że jest, ale na początku wiadomo, są trochę zaskoczeni, ale później jak już zobaczą w trakcie gry, to nie oszczędzają i traktują tak samo, także są ślizgi i tak dalej.
Może spróbujecie przekupić przeciwników.
No właśnie, sens w tym, że nie da rady, bo jak przegrają 5-0, to wtedy oni odpadną, ale widzimy, zespół jest cały żądny gry, Wszyscy są w gazie, dostaliśmy Red Bulle, wszyscy już idą na boisko, dobra, zaczynamy.
Jak wam się podoba ten finał we Wrocławiu? Poza wynikami sportowymi, na razie o nich nie mówimy.
Myślę, że organizacja jest w porządku. Cóż, pogoda troszkę nie bardzo dopisuje, gdy jest troszkę za gorąco, ale ogólnie jest bardzo fajna atmosfera.
To tylko takie tłumaczenia to piłkarze ekstraklasy, a nie Playareny, chłopaki. No.
Believe me, it's not so easy. Give up, give up, can't stay. We should by the end.